Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Dzisiaj będziemy po, y, kontynuować poradnik, jak stworzyć serwer za darmo na Extortionie. E, po, bo pod tamtym odcinkiem zrobiliście kosmiczne zasięgi, dziesięć tysięcy czy jedenaście tysięcy wyświetleń, e, trzysta łapeczek w górę, sto komentarzy. Jeżeli niektóre komentarze byli negatywne, niektóre pozytywne. E, także, e, pisaliście też w komentarzach, że wam serwer nie działa, także kontynuujemy to i serdecznie was zapraszam na Discorda. E, tworzymy bardzo fajny serwer, to będzie niespodzianka, jeżeli wbijesz, to zobaczysz, co e, dzieje się na serwerze, jaki to będzie serwer. Także zapraszam cię na Discorda, oczywiście e, jeżeli zostawicie, zostawicie tutaj trzydzieści łapeczek w górę, nagrywam kolejny odcinek, jak zrobić serwer za darmo na innym jakimś y, portalu, y, no na jakiejś po prostu innej stronie. Także zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję, oczywiście dzwoneczkiem, bo jeżeli dzwonka nie, nie zostawicie, to no po prostu nowego odcinka e, nie zobaczycie. Tutaj macie na środku teraz pięć ostatnich subskrybentów, także polecam wam. Jeżeli chcecie się tutaj pojawić, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. No i to na tyle, także zapraszam do oglądania. To więc tak, jesteśmy, jak już jesteśmy w przeglądarce, wpisujemy jak zawsze extortion kropka com, macie go w opisie i oczywiście Discorda też macie link w opisie. Tutaj wam już nie będę nic przedstawiał. Więc stwórzmy swój serwer, stwórz. Ok, stworzyliśmy serwer, więc teraz przejdźmy do jego całych ustawień. Też zapomniałem w, w kolejnym odcinku napisać, jeżeli wam kredyty się skończą, no to niestety, ale musicie założyć po prostu drugi, drugie konto albo po prostu wykupić sobie, no nie? Niestety tak. Na tym polega, ale macie przez jakiś czas, jeżeli chcecie mieć cały czas serwer, no to już wam polecam y, po prostu zmniejszyć sobie RAM do dwóch, to będzie wam tylko pobierało po, yy, po prostu po yy, dwóch kredytach, no nie? Także jak, jak zrobić serwer tutaj, to musimy tak. Najpierw go, y, poczekajcie, tutaj pliki, wejdźmy sobie w pliki, bo ja tutaj dawno na tym już nie byłem. E, lecz dobra, uruchommy sobie serwer, żeby nam wszystko się wyregenerowało, pluginy, wszystko.
Jeszcze chyba wejdźmy tylko oprogramowanie. Aha, i tutaj wejdźmy Spigot Bukkit. Jak zawsze, na swoją wersję naprawdę, bo jeżeli nie, jeżeli nie mogliście wejść na serwer, nie działał, no to na, po prostu na swoją wersję to zróbcie. E, jeden osiem osiem, z-, zainstaluj ponownie. Serwer jest wyłączony. Aha, to musimy wyłączyć, czekajcie, zatrzymam serwer. E, optami-, optymi-, oprogramowanie, co ja mówię. E, jeden osiem osiem, zainstaluj ponownie. Nie jesteś możliwy wtedy. Jest wyłączony. Aha. To jednak musimy włączyć serwer, a nie o zatrzymywanie serwera, to trochę poczekajmy sobie. Dobrze, chyba teraz powinno już nam, e, normalnie się zainstalować. Tak, zainstaluj ponownie. Tak. Wybierzcie na swoją wersję, bo może możliwe, że jak wchodziliście po prostu to, e, nie zainstalowali, nie zainst-, no, nie zainstalowała się wam wersja na to, którą chcecie wchodzić. I jeżeli nie zainstalowała, to jeszcze raz Spigot i wybieracie swoją, e, aktualną wersję, jaką chcecie. Tutaj macie do woli. Od nowej do najstarszej. E, także, e, tutaj możemy sobie zmienić na serwerze, czekajcie, serwer. E, jak tu widzicie, Spigot i mamy jeden osiem osiem wersję. E, możemy raczej nie, domenę nie możemy podpiąć, lecz możemy chyba zmienić sobie nazwę, na przykład na, e, Subik, C O B X, Subik. Możemy sobie zmienić nazwę na Subik. E, witaj na serwerze użytkownika. To też możemy sobie zmienić na przykład na, e, grasz ile chcesz. E, możemy też sobie tylko po prostu pozapisujmy sobie to. Mm. Możecie sobie, e, zwiększyć ile chcecie osób na serwerze. E, tylko polecam wam ustawić gdzieś tak na dziesięć osób, bo dziesięć to wytrzyma ten serwer, no nie? Te dwa giga ramu wytrzyma na sto procent. Poziom trudności to, to już sobie sami wybierzecie, co chcecie. Wybierzcie no premium, bo jeżeli, y, nie macie premki, y, jeżeli macie premkę i nie macie premki, to oczywiście wbijecie sobie na, y, jeżeli ustawiliście tutaj krzyżyk.
Następnym krokiem to yy, będzie wejście w konsolę. Konsola jest offline, ponieważ serwer jest na razie wyłączony. Yy, dobrze mówię, wyłączony? Tak, wyłączony jest i dlatego konsola nie chodzi. Więc sobie uruchommy serwer i poczekajmy, aż on nam się uruchomi. I jak widzieliście, usłyszałem taki dzwoneczek. Także serwer jest aktualny dziesięć minut. Jeżeli kogoś nie będzie na serwerze, automatycznie się wam wyłączy. Także jak zawsze sobie skopiujmy e, nazwę serwera. kontrol C. Wchodzimy sobie teraz w Minecrafta. Klikamy tak, dodaj serwer. Tak. Wchodzimy. Od razu, jak widzieliście, grasz ile chcesz, w ogóle wam się zmieniła ten, ten podtekst tego serwera, no nie? Jeżeli chcecie. Jak widzicie, możecie sobie grać, wszystko robić. Możecie sobie kurczaki zabijać, wszystko. Yy, I jak sobie dodać na przykład yy, operatora, żebyście mogli game moda używać i te sprawy. Więc przejmy, przejdźmy teraz do Extractiona na stronę. No i tak, jak widzicie, już wam czas nie mija. Więc tak, przejdźmy sobie do konsoli. Konsola wam się ustawiła. Ukoś, nie piszemy ukośnika, tylko piszemy op. Bandorek yt. Operator Bandorek yt. Ok, jeżeli już y, po, weszliśmy w Minecrafta, y, piszemy, jeżeli nadaliśmy oczywiście operatora sobie, piszemy game mode, tabulator wciskacie i wam powinno wyskoczyć. E, jedynka działa wam jak chce, możecie sobie coś zbudować, nie wiem co. E, jakiś domek, wszystko co chcecie, a jak nie, to gracie sobie po prostu z survivala. Więc tak, jeżeli wam się odcineczek podobał, no to zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję. E, no i powiem jedno, że zapraszam was, naprawdę zapraszam was na tego Discorda. Robimy potężny serwer. Także e, polecam wam wbić i po prostu wejść sobie na ten serwer. Za każde zaproszenie dostajecie na start serwera milion złotych. Zaprosicie jedną osobę, dostaniecie jeden milion, zaprosicie dwie osoby, dostajecie dwa i tak dalej.
Start jego będzie jeszcze nie jest ustawiony, ale od y, poniedziałku, poniedziałek, od poniedziałku do piątku na pewno będzie gdzieś w tym terminie włączony serwer. Także polecam wam wbić i po prostu czekać. Oczywiście będzie reklama też na, ser- na kanale moim, także e, zasubskrybujcie, zalajkujcie, bo polecam wam. E, nie będę wam nic zdradzał, co będzie na serwerze, po prostu sobie wbijcie na Discorda, tam wszystko jest oczywiście na nim. Także e, zapraszam was e, na Discorda. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby po prostu e, wiedzieć, kiedy jest reklama, co się dzieje. Raczej na Discordzie wszystko macie, także polecam wam wbić po prostu i myślę, że wam wytłumaczyłem to, co miałem wytłumaczyć. Myślę, że już żadnych błędów nie będziecie mieli. Także to by było na tyle i siemaneczko!